Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Żujemy słowo, błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Cały tydzień tak chodzimy z tym słowem, żujemy to słowo i zastanawiamy się nad tą czystością serca i zastanawiamy się i rozważamy to nasze oglądanie Boga. Dzisiaj tak od samego rana Duch Święty zaczął mi zwracać uwagę bardzo mocno na pewną rzeczywistość, rzeczywistość łaski i prawdy. Kiedy otworzyłem Słowo Boże, to w pierwszym rozdziale Ewangelii Świętego Jana, tam gdzie jest napisane, że na początku było Słowo. I tak po kolei, po kolei i doszedłem do tego momentu, w którym jest napisane: łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Łaska, czyli taki niezasłużony dar. Łaska, czyli taka zdolność do robienia, do czynienia rzeczy, do których nie jestem zdolny. Nawet nie jestem zdolny sam ich sobie wypracować. Kiedy patrzę na swoje życie, wspaniałe życie, piękne życie, życie pełne radości, życie, w którym mogę się cieszyć codziennością, mogę się cieszyć tą naturą, która mnie otacza, mogę się cieszyć wspaniałą rodziną i wszystkim tak naprawdę, co jest potrzebne do życia i do pobożności, to jest jedna wielka łaska. I nawet w trudnościach, które gdzieś tam czasem mnie spotykają, w przeciwnościach, znajduję radość, znajduję sens. I tak sobie myślę, czym ja sobie na to zasłużyłem? Wiecie, dochodzę do odpowiedzi, że niczym sobie na to nie zasłużyłem. Życie jest piękne, dopóki sobie gdzieś tam tego życia nie skomplikujemy. A kiedy sobie komplikujemy życie? Kiedy zaczynamy myśleć o sobie, że to dzięki mojej zaradności, dzięki sile moich mięśni, dzięki temu, że tak ciężko pracowałem, mam sukces w swoim życiu, mam zwycięstwo w swoim życiu. No wiesz, tylko wystarczy popatrzeć na grzech, tylko wystarczy popatrzeć na to, że niejednokrotnie chybiam celu, popełniam jakiś najmniejszy błąd i od razu, wiecie, jak bańka po prostu pęka i od razu ta pewność siebie, pewność tego, jaki to ja jestem tutaj o tak niesamowity, no pęka w obliczu prawdy o swojej słabości, o tym, że nie jestem doskonały, że popełniam błędy. Ale wiecie co? Pan Jezus Chrystus 2000 lat temu postanowił za tego niedoskonałego Grześka, za tego, który popełnia błędy, postanowił umrzeć. Postanowił cierpieć i wyjść na górę Kalwarii i oddać swoje życie. I On wtedy, kiedy ja byłem w najgorszym miejscu, On za mnie umarł. Za tego najgorszego Grześka. Po co? Po to, żebym dzisiaj mógł stać tutaj i mógł świadczyć o tym, że On jest żywy, On jest prawdziwy i On jest obecny. I dzisiaj bardzo mocno Duch Święty prowadzi do miejsca, w którym pokazuje i mówi: Grzesiek, zachwyć się.
Zachwyć się, że jestem w Tobie, że mieszkam w Tobie. Czyż nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i Duch Boży mieszka w was? Wiecie, i to jest niesamowite, bo od momentu, kiedy oddałem swoje życie Panu Jezusowi Chrystusowi, od momentu, kiedy w swoim sercu Mu uwierzyłem, że On naprawdę mnie miłuje, że Bóg posłał swojego Syna Jezusa, aby mnie zbawił. I On tego dokonał i to się stało 2000 lat temu. I że On umarł za mnie, żeby móc żyć we mnie, żeby móc żyć przeze mnie. I wiecie, i to jest niesamowite, bo <laughs> tak w ostatnich dniach cieszyłem się tym pięknem, które jest wokół, dobrocią, której doświadczam przez moją żonę, przez ludzi, którzy są wokół mnie. A Bóg mówi dzisiaj i bardzo mocno mówi: uciesz się pięknem, które jest w tobie, uciesz się dobrocią, która jest w tobie, uciesz się łaską, która jest w tobie i uciesz się prawdą, która jest w tobie. Bóg dzisiaj bardzo mocno mówi do mojego życia: ja mieszkam w tobie, ja jestem w tobie. Uciesz się tym. Tu powstaje pytanie, jak bardzo w moim życiu codziennym cieszę się Bogiem, który jest ze mną. Jak bardzo doceniam to, że On chce być ze mną, że On mnie nigdy nie opuszcza, że On mnie nigdy nie zostawia. Jak bardzo doceniam Jego przyjaźń, Jego bliskość, Jego dobroć i jak wiele radości to przynosi do mojego życia. Bo kiedy zapominamy o tym, kto w nas mieszka, kiedy zapominamy o tej tajemnicy, że On prawdziwie jest w nas i On w nas żyje, tak naprawdę wtedy już jesteśmy na tej drodze. Drodze, w której bardzo łatwo nam jest upaść. Ale kiedy pamiętamy, kiedy radujemy się, kiedy uwielbiamy Boga, który jest w nas, kiedy za każdym razem wzbudzamy tą świadomość na nowo, przecież Ty jesteś we mnie, Ty jesteś we mnie. Kiedy jesteśmy nawet kuszeni do jakiegokolwiek zła i skupiamy się na naszym Panu Jezusie Chrystusie, który jest w nas. I zaczynamy się cieszyć, zaczynamy się radować, zaczynamy dziękować. To Jego obecność, to rzeczywistość tego, co On dla nas zrobił, staje się mocą do zwycięstwa, staje się mocą do przejścia wszelkiej pokusy. I do tego chcę Cię zachęcić, bo to błogosławieństwo, że błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą, jest błogosławieństwem, które mówi o mnie i o Tobie, że Bóg dał nam nowe życie, że Bóg dał nam nowe serce. I teraz, kiedy skupiasz się na tym nowym sercu, kiedy skupiasz się na tym nowym sercu, które płynie prosto od Boga, które mieszka w Tobie, i nie mówię tu o tym sercu, które jest martwe, które jest kamienne, ale mówię tu o sercu Bożym. A nauka tu jest taka, że kiedy skupiamy się na tym cichym, pokornym sercu, kiedy skupiamy się na Bogu, który jest z nami, który jest w nas i kiedy naprawdę wierzymy w to, To radujemy się tym. To radość emanuje z naszego życia. Miejmy dzisiaj taką świadomość, że Bóg jest z nami, Bóg jest w nas i Bóg kocha przez nas i cieszmy się Jego pięknem, cieszmy się Jego dobrocią, cieszmy się każdym napotkanym człowiekiem. Niech ta radość przepływa, niech ta radość dotyka każdego z nas. Trzymajcie się, cześć.
Jesteś dobry, Ty jesteś wierny, w Tobie nasza siła, w Tobie nasza moc.